Skanowanie sto osiemdziesiąt stopni. I skanowanie to polega na sprawdzeniu obszaru już w zakresie stu osiemdziesięciu stopni przed nami. Przy tak szerokiej kontroli otaczającego nas środowiska, żeby nie omiatać bronią przedpola bez zwrotów, czyli tak naprawdę bez możliwości skutecznego działania na każdym kierunku, broń ściągamy do tułowia. Zatem jeżeli, jeżeli byśmy z postawy strzeleckiej rozpoczęli tą czynność i chcę się rozejrzeć na, na boki, ściągam broń do tułowia i wyraźnie odwracam się na obu, na obu kierunkach. A to generalnie po to, że przy skręceniu jednoczesnym obręczy barkowej, a nie tylko obrocie głowy, ten, ten zakres jakby skanowanego obszaru jest znacznie, znacznie większy i skuteczność mojego działania czy podjęcia działania na danym kierunku jest większa. Zatem wykonujemy go nie tylko głową, ale również przez skręt obręczy barkowej przy ściągniętej broni do tułowia. Jeżeli byśmy stwierdzili zagrożenie na, na, na jakimś kierunku, to oczywiście y, zmieniamy postawę do strzelania na danym y, kierunku.